Gostomia to wieś, która od wieków lokuje się w czołówce najbardziej aktywnych i interesujących miejscowości w regionie. Rozsławił ją jeszcze w wieku szesnastym Anzelm Gostomski, dziedzic dóbr Gostomskich, idący z rodu Leżeńskich herbu Nałęcz, kasztelan wyszogrodzki od roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego drugiego, płocki od tysiąc pięćset sześćdziesiątego czwartego, także starosta rawski w latach tysiąc pięćset sześćdziesiąt piątym do tysiąc pięćset siedemdziesiątego drugiego, a potem wojewoda rawski, znany mazowiecki dysydent, był kalwinem i autor głośnej publikacji potem Gospodarstwo, wydanej w tysiąc pięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Potem też nie brakowało ludzi działania. Kolejnymi dziedzicami Gostomi byli Kryscy od tysiąc sześćset szesnastego roku i Moszyńscy od roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego. Potem ponownie Gostomscy. Po nich przejęli je w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym Jackowscy. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym właścicielem był już hrabia Grabowski, posiadający te dobra do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy to majątek Gostomski został upaństwowiony. Wszyscy wyżej wymienieni, dzierżąc kolejno miejscowe dobra, utrzymywali je na wysokim poziomie, wprowadzając innowacje techniczne i nowoczesne sposoby gospodarowania. Sławili Gostomię daleko też poza regionem i tak jest do dziś. Gostomia to dziś prawie uzdrowisko. Znakomity klimat, czyste powietrze, lokacja nad Pilicą i wśród stawów stanowiących ostoję ptactwa wodnego czynią ją jedną z najpiękniejszych wsi regionu. Znaleźli się więc i tacy, którzy dostrzegając to bogactwo natury, osiedlają się tu, uświadamiając mieszkańcom, że lokacja Gostomi to przecież znakomity interes, w który warto zainwestować. Proponują więc różne rozwiązania. Te przyjmowane z dystansem powoli przekonują nawet tych najbardziej nieufnych i Gostomia zaczyna żyć po nowemu, stając się powoli lokalnym minicentrum kulturalnym. W marcu dwa tysiące szesnastego roku z inicjatywy Aliny i Piotra Zajączkowskich oraz Małgorzaty i Marka Rosłańców, a także grupy ich przyjaciół zainteresowanych pracą na rzecz miejscowej społeczności, powołano Stowarzyszenie Działań Lokalnych Młyn. Stowarzyszenie to, aktywnie realizując swój sposób na życie, cieszy się coraz większym szacunkiem. W dniu jedenastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku o godzinie piętnastej trzydzieści Stowarzyszenie Młyn przy współudziale i wsparciu druhów z miejscowej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej, mieszkańców Gostomi i sympatyków organizacji zaprezentowało kolejną imprezę środowiskową pod nazwą Gostomskie Truskawki. Była ona niecodziennym piknikiem rodzinnym, na który to przybyło ponad dwieście osób nie tylko z okolicy. Pogoda była wspaniała, a zabawa przednia, bowiem atrakcji było wiele.
Imprezę rozpoczął zespół muzyczny Relaks z Mogielnicy, bawiący publiczność znakomitym wykonawcą znanych i lubianych przebojów lansowanych w warszawskich, choć nie tylko, kapelach podwórkowych. Dzieci przyciągnęła scena Małego Mi, to jest wędrownego teatru lalek ze spektaklem pod tytułem Finty Kluszki, folkowe okruszki, a potem gry i zabawy prowadzone przez utalentowaną animatorkę Magdę Marczak, wspieraną przez nowomiejską młodzież. Tę, która uczestniczyła w ubiegłorocznych warsztatach wokalnych organizowanych przez stowarzyszenie, a dofinansowanych przez gminę Nowe Miasto nad Pilicą. Tu na pikniku dali koncert wokalno-instrumentalny ze wsparciem zespołu Big Band dla Frajdy. Znakomicie też zaprezentował się zespół pieśni i tańca Ziemi Nowomiejskiej, który w barwnych ludowych strojach dał popis dobrze przygotowanego widowiska folkowego. Ten zasłużony i bardzo lubiany zespół jest bez wątpienia wizytówką gminy, jej ambasadorem na wielu ogólnopolskich scenach. Część artystyczną zamykał Big Band dla Frajdy z Lesznowoli w powiecie piaseczyńskim, który to popisał się znakomitym warsztatem muzycznym, prezentując kompozycje jazzowe. Na pikniku pozostali biesiadujący i rozhasane dzieci, dla których impreza ta była bez wątpienia wielkim przeżyciem. Tym bardziej, że tu wśród swoich oglądać mogli i tych, o których tylko słyszeli.
Jarzębina czerwona, któremu serce masz dać. Jarzębino czerwona, biednemu sercu daj. Zapadł cichy wieczór i ucichł wiatru wiew. Gdzieś w oddali słychać na morzu burza hula i wieje, wieje wiatr. Tęsknota mnie otula, bo ciebie miła brak. Na morzu burza hula i wieje, wieje wiatr.
Ja do lasu nie pojadę, bo jedrbu taką.
W imieniu organizatorów na pikniku rodzinnym Gostomskie Truskawki. Obecne spotkanie, obecna impreza jest zasługą dwóch organizacji miejscowych. Pierwszą z nich reprezentuję ja, jest to Stowarzyszenie Działań Lokalnych Młyn. Pomogła nam w organizacji miejscowa jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej. Za chwilę oddamy nasze młode towarzystwo, nasze pociechy w ręce i pod skrzydła Wędrownego Teatru Lalek Małe Mi, który zaprezentuje spektakl pod tytułem Fintikluszki, folkowe okruszki.
Moi drodzy, czy wiecie, co tutaj za chwilę będzie? Przedstawienie teatralne! A przed przedstawieniem teatralnym to wiadomo, trzeba porządnie podrapać się po głowie. Kto ma czapeczkę albo ka- kapelusz, drapie się po czapeczce i po kapeluszu. Pomaga to podobno w myśleniu i w przypominaniu sobie różnych rzeczy. Myślimy, proszę Państwa, myślimy, wszyscy myślimy. Myślimy o teatralnych obyczajach. O tym wszystkim, co w teatrze wolno i czego robić nie wolno. Bo teatr pod chmurką, plenerowy, ale obyczaje nas obowiązują. Kto sobie coś przypomniał, wymyślił, taki ktoś może inny pomysł.
Ktoś ma uśmiechnąć się do
W tym teatrze słucham panią. Nie śmiecimy. Przy okazji nie jemy, nie pijemy, żeby nic się nie rozlało. czterdzieści pięć minut wytrzymacie, moi drodzy. Świetnie. Widzę, że znacie teatralne obyczaje, ale teraz wypadałoby podrapać po głowie dorosłych, żeby im przypomnieć, co dorośli robią w teatrze z telefonem komórkowym. Drodzy dorośli, teraz jest taki czas i okazja, żeby wyjąć telefon komórkowy, wyłączyć go i wyciszyć, żeby nam przypadkiem nic nie zadzwoniło. To bardzo ważny teatralny obyczaj. A ja przypominam, teatr plenerowy, ale obyczaje nas obowiązują. No widzę, że dobrze znacie teatralne obyczaje. W takim razie teraz przywitamy się, tak jak to robimy w teatrze. A żeby przywitać się w teatrze, przygotujcie prawą rękę. Maluchy, przypominam, z tej strony mamy prawą. Machamy do wszystkich z prawej strony. A lewą ręką machamy do wszystkich z lewej strony. Teraz ręce na rozgrzewkę mogą pomachać do siebie. Rozgrzewamy ręce, porządnie rozgrzewamy, bo za chwilę takie rozgrzane już ręce będziemy, proszę Państwa, uderzać ręka o rękę. Będziemy witać się jak w teatrze, bardzo głośnymi brawami.
Opuszczamy ręce. Obyczaje teatralne znacie. Przywitaliśmy się w sposób teatralny, a zatem zaproszę was za chwilę do mojego kramu z opowieściami. Zaproszę na spektakl pod tytułem... Pamięta ktoś tytuł spektaklu? Trudny tytuł. W takim razie, moi drodzy, nastawcie na odbiór prawe ucho, lewe ucho, środkowe ucho. To ucho wewnętrzne, ucho wyobraźni. Tym uchem dobrze słucha się starych słów. A tytuł to bardzo stare słowo. Powtórzcie: fintikluszki. Dla pamięci powtarzamy raz jeszcze. Finti. To teraz posłuchajcie. Co to są fintikluszki? Fintikluszki to stare zapomniane słowo znalezione na Podlasiu. Oznacza po prostu drobiazgi. Maleńkie przedmioty, drobne drewniane ozdoby na domu, a w moim kramie będą to króciutkie historyjki i przyśpiewki, czyli finti kluszki. Zapraszam was do mojego kramu z opowieściami. Zapraszam na spektakl pod tytułem Finti Kluszki. Opowieści. Mam dla was dużo pięknych, starych opowieści w moim kramie z opowieściami. A wiadomo przecież, że na świecie są bardzo różne kramy. Są pyszne kramy z różnymi truskawkowymi przysmakami. Są też mądre kramy z książkami, wesołe kramy z zabawkami, albo jeszcze zdrowe kramy z owocami i warzywami. Ale tylko dzisiaj i tylko przed wami mój niezwykły kram ze starymi opowieściami.